Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu powiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: Kupiłem pole, muszę wyjść je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: Poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał swemu słudze: Wyjdź co prędzej na ulicę i w zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się, jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: Wyjdź na drogi i między opłotki i przynaglaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień, przeżywając pierwszą rocznicę powstania codziennika Józefa, który obejrzało ponad milion osób. Dzisiaj Pan Jezus zaprasza na ucztę, zaprasza tych, których chce, ale oni się wymawiają. Jeden musi obejrzeć pole, ponieważ je zakupił, drugi musi wypróbować woły, ponieważ je zakupił, a trzeci poślubił żonę, a więc wszedł w relacje małżeńskie. To są pokusy, które odciągają nas od tego, aby być na uczcie. Własność, praca, relacje. Warto w tym kontekście zastanowić się, dlaczego opuszczamy ucztę, jaką jest Eucharystia niedzielna, albo wtedy, kiedy jest tak zwane nakazane święto. Dziwne to trochę, że chrześcijanie, którzy najbardziej mogą spotkać się w miłości z Chrystusem, trzeba nam nakazywać przyjść na mszę świętą. Ale już nawet pomijając to, warto się przyjrzeć tym wszystkim pokusom, które powodują, że dzisiaj wybieramy własność lub relacje na rzecz naszego Pana Jezusa Chrystusa. Święty Augustyn powiedział to zdanie, które już nawet jest wyświechtane, że jeżeli Bóg na pierwszym miejscu, wszystko jest na pierwszym miejscu. Zobaczcie, ile razy ludzie powtarzają swoje doświadczenie, że byli poza Kościołem, ale im czegoś brakowało. Często psuli swoje życie, dlatego że praca, własność, relacje nie zastąpią Boga. Boga nikt nie zastąpi. Warto o tym dzisiaj także pamiętać.
Dzisiaj przeżywamy pierwszą rocznicę powstania codziennika Józefa, które obejrzało już ponad milion osób przez ten okres czasu. Oczywiście najbardziej cieszą się popularnością krótkie filmiki, tak zwane shorty. Te, które teraz oglądacie, mniejszą cieszą się popularnością. Ogląda je do 40-50 osób. Ale nie jest to istotne. Istotne jest to, że możemy docierać ze Słowem Bożym, że możemy poruszać nasze serca, także i moje serce, ponieważ to Słowo także mi pomaga. Prośmy, abyśmy zawsze wybierali Boga, nie pracę, nie własność, nie relacje. Ale potem wszystko będzie poukładane, i praca, i własność, i relacje. Niech dobry Bóg nam błogosławi.